Cześć, siema, z tej strony Patryk tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Tak jak możecie zauważyć, jest kolejny odcineczek serii Zagrajmy w... W co? Resident Evil cztery. Tak. Zauważyłem, że kupiliśmy ten P, ale nie kupiliśmy jeszcze jednej ważnej rzeczy.
Welcome to Monday Night Terror.
Tak.
Got a selection of good things. What are you buying?
Nie wiem, czy mi... O, starczy. Na kolbę.
Is that all?
Jest bardzo ważne.
<laughs> Thank you.
Z tegoż względu, iż e, to nam
Come back anytime.
coś tam daje. Nawet chwila wam powiem. Obejrzyj. Kolba do pistoletu maszynowego przejmuje około osiemdziesiąt procent siły odrzutu. Y, siły, no, siły odrzutu przy strzale. Zwiększając komfort celowania i celności. Tak. Połącz. Tak, i teraz mamy taką kolebę. Dobra. To już jak mnie mam obeszliśmy tą. Nie, po prostu ludzie nie pamiętam. Ja nagrywam teraz tylko w weekendy. Więc nie pamiętam, co robiłem w poprzednim. A, tak, to mamy iść tam. Bo tu nie chcę się otworzyć. Jak sądzę, to jedyna droga wyjścia z tej wioski. To urządzenie wygląda jak skaner siatkówki oka. Tak, siatkówkę oka. A. Nie chcę, ale muszę. Ona nie potrzebuje. Okej. To idziemy. Aha, to jest to. Ta, to jeszcze. Nic takiego w sumie. Dopiero tam jedziemy. Pane. Ile mam w sumie amunicji do pistoletu? No nie za dużo. Oczywiście do strzelby lepiej. Lepiej jest mieć. A, widzicie? A tak nas minęła. Ona tylko jest, jest. Pijesz wodę po parówkach? Czy tak, czy nie?
Hmm. No niestety, jakby nie patrzeć, muszę. Potrzebuję amunicji. Bez amunicji sobie za bardzo nie dam rady. Łeb, łeb chcesz? Mógłbym ją zabić teraz. Już sami siadają, już są nauczeni. Ale i tak im nie ufam, bitches. To coś tu mamy. Można przeskoczyć przez okno. Ale ja stos stosuję bardziej. To jest... Aha. Panel sterowania. Granat to się więc bardzo przydatne teraz. Dół mamy iść w dół. W tam jest skarb. Strzelam, że w dół. Nie wiem, czy to tam mam iść? Nie, nie tam. Tędy to będę się wracał. Nie, po prostu, wiecie, łatwo da się zapomnieć. E, ja zaraz wracam. Okej, wróciłem. E, I idziemy więc. O, jest zapis. Mamy. Ciekawe, czy u niego będzie można coś lepszyć. W każdym bądź razie zapiszmy. No dobra, pamiętać, żeby siedemnastki nie zapisywać.
Welcome.
No, dawaj, dawaj, dawaj. E.
What are you selling?
Granat oślepiający są mi niepotrzebne.
Is that all? <laughs> Thank you. What are you buying?
Sam co chce mi... O!
Is that all? <laughs> Thank you. What are you buying?
Wszystko co chcę to mam ulepszone.
Come back anytime.
Aha. Teraz jeszcze ważniejsze. Przeładuję najpierw wszystko co mam. O, sporo mam tej amunicji. No, najpierw to ja poszczelam. Okej, to zapiszmy więc. Znowu. E, tak, tak. Okej. Więc ciśnijmy. Tutaj, prawda? No i bardzo nie lubię tej misji. Bardzo nie lubię tej misji. To jest też taki boss w sumie. Tam tak wam zaspoileruję. A jak w poprzednim odcinku czytaliśmy notatkę bodaj. No, czytaliśmy notatkę, bo w tym domu była. To powinniście wiedzieć, z kim tu będziemy walczyć. Dobra, przeszukajmy to wszystko.
You better stay outside. Ashley, go hide.
Yeah.
Kuźwa mać, ninja. Nie dość, że ninja, to i pudzian. Kurde, nie zrobiłem uniku. I umrę. Jeszcze raz, ja chcę jeszcze raz. To było niesprawiedliwe i zaskoczenie. O Jezu, i znowu biegnąć tam. Ale to nic, my się damy radę. Dobra. Pomijamy filmik. To coś...
Hasta luego.
Dlatego taki koksu. Tego się nie da zeszyć, stary. Się tak łatwo nie zagoi. Dobra, zdzielił mnie. Pękł! Widzieliście? Chciał mnie walnąć. Oho, ale mnie trzepnął. Ja se zażyję. Przy okazji. O, no to teraz wreszcie, nareszcie sobie postrzelamy. Oczko mu wypadło. Nie pytajcie mnie, jak jest to możliwe.
Sam nie jestem pewny. Sztuczne oko. Oj, trzysta tysięcy przy okazji. Okej. Co my tu mamy? Co teraz warto pozbierać? Nie wiem, czy jest szybszy sposób na pokonanie go. Ja znam tylko taki napieprzeć ile wlezie. A, ale jak widać też jest dobry. No to przynajmniej tego koksa będziemy mieli z głowy. Już ten koksu nam nic nie zrobi. To znaczy już nie, już nie koksu. O Boże. Zajęty cały ekwipunek. Oh my god. Trzeba to poustawiać, no. Bez jaj. W sumie wiem, jak można po trochę tak i od razu trochę ciutek więcej miejsca. Nie tu, tu. No. O, pierwszy raz taki zapchany <laughs> ekwipunek mam. Ale to tak by the way. No.